Cześć, dzisiaj Wam pokażę rower do D H, ale tak naprawdę bardziej mi chodzi o osprzęt, który jest na tym rowerze. Jest to mało popularna firma u nas w Polsce. Ja na te rowery mówię YouTube, bo jest Y T, to się T U S chyba tak wymawia. To jest rower do downhillu taki z prawdziwego zdarzenia. Na Foxach ogromny skok, bez podrzucania przedniego koła można ogromne przeszkody pokonać, ale tak naprawdę bardziej chciałem tu pokazać osprzęt, jaki jest. Jest tutaj grupa dość świeża G X D H, która jest siedmiorzędowa. Uważam, że chyba zbyt mało siedem biegów, bo wszystkie grupy mają aż dwanaście, jedenaście biegów. Tutaj jest tylko siedem. Wszystko wskazuje na to, że tym rowerem nie wjedziemy pod górkę, bo ta największa zębatka ma pewnie ze dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa zęby, nie więcej, tak na oko moje, nie chce mi się liczyć, bo musiałbym wybrudzić ręce. Na pewno ten osprzęt fajnie działa, super działa, ale tak naprawdę trzeba by wyjechać wyciągiem do góry, odepchnąć się jedną nogą i zjeżdżać na dół. Sama grupa bez zarzutów, cały osprzęt, wszystko wysoka klasa, pełna profeska. Wszystko jest jak, jak w tych rowerach, które mają jedenasto-dwunastobiegowe grupy. Manetka identyczna jak dwunastorzędowa X X jeden, czy te mniejsze modele, tylko tyle, że ma siedem biegów i uważam, że to jest zbyt mało jako rower, którym byśmy chcieli chociażby tu w Tarnowie po, pozjeżdżać w bike parku. Większość trasy trzeba by pieszo przejść, ponieważ no, te dwadzieścia dwa zęby z przodu, ile tutaj jest z przodu, zobaczmy sobie ile jest z przodu. Z przodu trzydzieści cztery zęby, no powiedzmy, że ja bym sobie może dał radę, ale tam przy końcu, gdzie jest najstromiej, to pewnie ja bym i wymiękł. Takie chłopaki młode, które tylko zjeżdżają z góry, kondycji wielkiej nie mają. Za to mają dużo odwagi. No wychodzą sobie, im to nie przeszkadza. No taki był pomysł twórców grupy do D H. To jest ok. Widocznie jak jest produkowana, to musi być na dużą skalę, bo przecież wszystkie maszyny, cały proces produkcyjny, dystrybucji, później montażu przy rowerach, konstrukcja tego wszystkiego to jest ogromne przedsięwzięcie.
logistyczne i, i ktoś to musiał wszystko skonstruować, zaprojektować. Ja osobiście wolałbym, żeby tam było chociaż z dziesięć biegów i tam większa zębatka. Jednak bym wolał sobie podjechać to, co się da. A w dużych górach już, gdzie tylko gdzieś tam wyjeżdżamy na ponad tysiąc i te, te zjazdy downhillowe, czy nawet bike parki ciągną się kilometrami, no to okej, może to być, ale tutaj w Tarnowie by mi się nie sprawdziło i w okolicach. Hej, do zobaczenia.